Witajcie, to znowu ja, Monika i kanał Perfumowy Orient Express. Jestem na takim molo w zasadzie. Troszeczkę przypomina to molo w Sopocie. No może nie jest tak eleganckie, ale jednak no. Jest. I jest dosyć chłodno, a ja mam taką cieniutką kurteczkę. Chciałabym szybciutko Wam pokazać, co do mnie dotarło. Zapach, którego kupno planowałam już od pół roku. No i polowałam, polowałam i upolowałam. I polecam Wam również tego rodzaju polowania, bo ja kupuję głównie na eBayu i tam w zasadzie mogę znaleźć wszystko, o czym marzę, w dobrych cenach, dlatego że na przykład perfumy są leciutko używane, a mnie to absolutnie nie przeszkadza, dlatego że ja mam tak dużo flakonów, że ja nie potrzebuję dużych pojemności. O czym mówię? Na jakie perfumy polowałam już od długiego czasu? Etro Etra. Włoska marka, bardzo dobra marka. Perfumy znam od około 7 lat, bo były porównywane do Le Faux Issey Miyake, a to mój ukochany, wycofany zapach wszechczasów, który stworzył Jacques Cavallier dla marki Issey Miyake. Zapach, który przekroczył swoje czasy i został wycofany, bo prawdopodobnie był za trudny, a jest po prostu genialnym majstersztykiem, kosmiczne konotacje, kula światła, kula ognia, kolendra, mleko, piżmo, róża. A te perfumy są do niego porównywane, do Le Faux. No i czy są rzeczywiście podobne? Absolutnie są podobne, bardzo podobne, tyle tylko, że są bardziej aromatyczne niż miękkie i mleczne, bo Le Faux były bardzo miękkie i mleczne. Natomiast ten zapach jest o wiele bardziej aromatyczny. Jest tutaj sporo tej kolendry, a ja kocham kolendrę w perfumach. Pokochałam ją w ostatnim czasie. Zauważyłam, że tam, gdzie jest kolendra, tam po prostu zapach mnie elektryzuje. Ten zapach jest naprawdę wyjątkowy. I ja wiem, że ja o wielu perfumach mówię, że są wyjątkowe. Ale ten zapach jest naprawdę wyjątkowy. Powstał na przełomie wieków w 1999 roku i ma w swoim składzie właśnie rzeczoną kolendrę, paprykę, piżmo, róże, drzewo różane, drzewo sandałowe. Pewnie o czymś zapomniałam. No papryka, kolendra to jest bardzo ciekawe. Nadaje temu zapachowi ogromnej przestrzenności, aromatyczności. Jestem tutaj, jest tutaj takie świeże powietrze i jest tutaj taka tafla wody, która aż zapiera dech w piersiach. I te perfumy, właściwie myślę, że intuicyjnie właśnie tutaj dlatego przyszłam, bo one konotują mi się właśnie z taką otwartą przestrzenią, gdzie wiecie, albo są to wysokie góry, albo jest to zima, albo jest to właśnie ocean, gdzie jak pojawiamy się, to przeżywamy tak zwany szok tlenowy, aż po prostu coś zapiera nam dech w piersiach. Takie są te perfumy. Na początku niezwykle aromatyczne, takie po prostu przeszywające, ale tak pozytywnie przeszywające.
A później one oczywiście w kontakcie z ludzkim ciałem ocieplają się pięknie, mają tyle barw, tak migocą, są naprawdę niezwykłe, niezwykle kobiece. Chociaż oczywiście wydaje mi się, że to jest jednak unisex, bo oczywiście one mogą być równie z powodzeniem używane przez mężczyzn. Natomiast no, w moich osobistych kategoriach jest to zapach bardzo kobiecy. Pokażę Wam pudełeczko. Słuchaj, tutaj siedzę nad tą wodą, boję się, żeby mi te perfumy do wody nie wpadły, bo chyba bym no, była bardzo nieszczęśliwa, gdyby wpadły do wody. Jest tutaj karteczka, krótki opis od marki Etro. Od marki Etro. <laughs> Już pokazuję Wam pudełeczko, jak to wygląda. Ach, żeby mi do wody nie wpadły. Tak wygląda pudełeczko. I jest to linia perfum inspirowana mitologią, bo jeszcze mamy tam Pegasusa w tej serii. Nie pamiętam w tej chwili wszystkich wypustów tej marki. Kilka testowałam, ale żaden z tych perfum, żaden z tych zapachów nie zachwycił mnie tak jak Etro Etra. Natomiast z pewnością są to perfumy inspirowane właśnie mitologią. Mitologią. I ta Etra, właściwie inaczej się pisało przez literkę A, Aetra, jakoś tak, no to była bogini, która miała tam romans z Posejdonem, czyli z bogiem mórz i oceanów, a później w wyniku jakichś perturbacji, wiecie jak to było w tej mitologii, serial brazylijski to nic przy tym, co tam ci bogowie wyprawiali, to później właśnie ta bogini jakoś znalazła się, bo została zdegradowana, pochwycona, zdegradowana i była tak jakby służącą pięknej Heleny. Tak, tej pięknej Heleny Trojańskiej. No i ten zapach jest właściwie w opisie marki mamy tutaj porównanie do lustra, do lśniącej przestrzeni, do lśniącego lustra, do gładkiej, błyszczącej przestrzeni. Ten zapach rzeczywiście jest taki przeszywający w pozytywnym tego słowa znaczeniu, taki orzeźwiający, a później właśnie robi się bardzo ciepły i piękny, lekko mleczny. Także jest kilka takich zapachów, które miały gdzieś tam właśnie opisywać taką otwartą, chłodną przestrzeń, między innymi Alaja Czarna, czyli zapach górskiego powietrza. Był jeszcze taki zapach, na pewno Chanel Crystal Vert również jest porównywany do takiego zapachu górskiego, do takiego czystego, świeżego zapachu. Jest kilka takich zapachów, ale ten jest taki dla mnie najpiękniejszy, robi największe wrażenie. Właśnie poprzez tą taką przeszywającą aromatyczność, a jednocześnie to, jak on transformuje się po czasie, przechodząc te różne fazy, jest naprawdę fascynujące. I ja wiem, że nadużywam słowa, że zapach jest niezwykły, Powinnam chyba wymyślić jeszcze jakieś inne słowo, być słowotwórcą i wymyślić inne słowo, żeby właśnie uczcić, że tak powiem, uczcić i podkreślić te perfumy, które naprawdę w moim mniemaniu, w moim powiedzmy ponad 20-letnim zainteresowaniu perfumami, które naprawdę wchodzą na ten najwyższy diapazon perfum genialnych, niecodziennych i ten zapach z pewnością znalazłby się w pierwszej piątce najbardziej niezwykłych zapachów, jakie kiedykolwiek poznałam. Bardzo polecam. Jest piękny. Jeżeli cofniecie się o jeden filmik niżej, to zobaczycie mój łup z second handu z serii molekularnej i ten zapach czerwony, Beautiful Mind, jest również porównywany do Le Feu Issey Miyake. Także, mimo że nie mieszam zwykle zapachów, oczywiście poeksperymentuję i wymieszam Etro Etra z Beautiful Mind i zobaczymy, co wyjdzie, czy mi się to spodoba. Tymczasem jeszcze raz pokażę Wam te piękne okolice. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne filmy. Chowam perfumy do torby, żeby mi tutaj czasem nie wpadły do wody, no bo Etra miała romans z Posejdonem i kto wie, czy nie zechce mi tutaj ona wskoczyć do tego oceanu. Nie, nie, nie. Etra, zostajesz ze mną. Pa!